Siemanko w kolejnym odcinku. Stanę sobie tak, będziecie mieć fajny widok. Przyjechaliśmy dzisiaj sobie na magnes neodymowy do centrum Szczecina. Na szczęście nie jest to poniedziałek. I na szczęście i taka... No, tak więc jesteśmy <laughs> dzisiaj z chłopakami. Telefon mi dzwoni. Jest nas czworo. Zaczynamy. A ja sprawdzę sobie klasycznie tutaj. O, już coś mam. <laughs>
Pierwszy większy gabaryt. Co to jest?
O. Ta. O, a mi puściło. Też nie wiem, co to było, same bąble wyszły. Ale dziwnie się ślizgało, jakby to był łańcuch. No ja chyba coś mam. Chyba ta. O kurde.
Oj, to trochę więcej.
O, jakieś gadżety. I kawałek drewna. <laughs> Uwaga, uwaga, żeby się...
Łańcuch.
Łańcuch. I ja cię kręcę, ty. Dobrze, że bez kotwicy. <laughs>
Czekaj, weź ten. O kurwa.
O, chłopie.
Poczekaj, czekaj.
<laughs> Dobro, z boku.
Nie ma upierdalania się.
Ty weź to.
<laughs>
Coś pół. Czekaj. A mam, dobra, zapięte.
Jest. Ja już wiadro mam, mogę iść.
A twoje?
A few moments later.
<laughs> No. Muszę iść kupić bilet parkingowy. I od razu ten łańcuch, który waży Ze 30 kilo. O! O!
I pytał się, gdzie ten słynny YouTuber.
Zobacz.
No, pytał się o ciebie.
A tu były dziewczyny, się pytały, czy ty topless kręcisz też.
<laughs> Chodźmy.
<laughs> Nie ma tak, nie pokazuj tego. Musisz zsunąć trochę.
O. Poglądajmy. A, jest.
O! Co ma? O!
Co?
Wsadzisz to do samochodu?
No, wsadzę do samochodu.
To wejdzie. Tylne siedzenie jak...
Złożę tylne siedzenie i będzie gicior. <laughs> Szybka zmiana miejscóweczki. I jesteśmy na drugiej stronie. <laughs> A tam leci Goku na chmurce. <laughs> Red Bull z lodem na taką pogodę, kiedy jest prawie 30 stopni, jest najlepszy. Oczywiście nie tylko energetyk, bo już 1,5 litra wody wypiłem, kolejne 1,5 czeka. Lecimy sprawdzać. O, co to jest? O kurde, daj drugi magnes. Obojętnie gdzie. O właśnie. Co to jest? Dziękuję. Dwie rzeczy. Taki ładny hak na linię i taka kratka, kurde. Ona mi przypomina jakąś obudowę do jakiejś wenty tego obiegu powietrza albo jakąś taką ozdobną. O. A tu już się rozwarstwia chyba.
Selo.
Okselo.
No drewniane. Zobacz.
No? Jakaś taka fiki-miki. <laughs> Fiki-miki. Aaaa! <laughs> Umywalka bez kitu.
W środku siedzi.
Nie widzę, kurwa, czekaj.
No dawaj na dół. A.
Czym się chwycił? Bokiem? Czy...
On się boi wychylić.
Ja nie, ja się nie wychylam, ja nie styk.
Czemu? To czekaj. Poczekaj, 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 Marcin. O kurde, jak to się słabo trzyma. Czekaj, wychylę się.
Umywalka. Bo to jest stara umywalka. Jeszcze ten. Białą farbą tą olejną taką.
Emalia.
Emalia.
No to zdrówko wasze, panowie. <laughs> Za tą umywalkę. Powiem wam, że Odra to jest jednak stan umysłu. Umywalka.
Coś?
Co? Coś tym razem?
Nie.
Nie wiem, ale jest coś dużego tam też.
Nic tu nie wyczułem.
Może teraz wanna wyjdzie. A, szczecińskie krewetki. Nie wiem co to, ale są szczecińskie krewetki. No ile to jest krewetek.
Nie. Widziałem, że pędzi.
Nie. Z przekładni chyba, co? Raz, dwa, trzy różne zęby o trzech średnicach. Powiedzcie mi, czy to jest przekładnia. Co masz? <laughs> Łopata. Ja mam berło. I to jest chyba z przekładni, co? Z silnika. Trzy różne średnice.
No jak z przekładni, no.
Pręta jakiegoś.
O!
Idzie pręt.
O!
Ale nie, bezpiecznie, tak bym złapał. Już coś takiego jak Łukasz miał.
O kurde!
Dwa pręty pospawane. Jak się boi, mówię.
Mam coś i nabrzeże.
Co? O chuj tam.
I've got something special for you, my friend.
Właśnie.
No thanks. Chyba tutaj w tą szarpniemy. Optimus Prime.
No.
Raz, dwa, trzy.
O kurwa.
Nie, dalej.
O, chłopie.
Dalej musisz iść. Nawet nie wiem, czy tam dalej nie tu.
Poczekaj. O, tam jest ta guma, o tą gumę. No.
Gdzie go masz tutaj? Jest. Trzeba go na bok, żeby się nie zahaczył o ten. Na tą stronę go daj.
O.
O, co to jest?
To
Ale wielkie.
No. Ile krewetek jeszcze zobacz.
A ile krewetek. <laughs>
Dobra, aucie, aucie.
Może być, ale nie w tym, bo to auto jest pełne. <laughs> Miało być podsumowanie, ale się zagadałem tam z miłym państwem, których serdecznie pozdrawiam, gdzie tutaj sobie staliśmy. A w międzyczasie chłopaki popakowali to do auta. Cała kastra plus to, nie wiem ile tu będzie kilo, dwa wiadra, lina, zlew i te pręty. Na oko strzelajcie.
220 kilo.
190.
To ja dam 200. Będę pomiędzy.
Tu można ćwiczyć na tym.
A ile wyszło, to tutaj już widzicie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, o dobrym słowu Bożym w komentarzu. I widzimy się w kolejnym odcinku. A kolejny odcinek będzie ze specjalnym gościem, który z Niemiec przyjeżdża, a jakim to już się dowiecie wkrótce. Trzymajcie się ciepło, hej!